Masakra! Cały się trzęsę w czasie tego wyciskania. Nie mogę tego opanować. Możesz, tylko nie dbasz o podstawy wyciskania. Jakie znowu podstawy? Ech, po pierwsze trzy punkty podparcia, nogi wbite w ziemię, napięte pośladki przyklejone do ławki i łopatki też cały czas na ławce. Okej. Raz, dwa, trzy. No i co dalej? No ale nie leż jak flak. Wbij nogi w ziemię, żeby napiąć mięśnie czworogłowe. Do tego zepnij pośladki, napnij brzuch. Twoje łopatki mogą pracować swobodnie, ale w kontrolowany sposób. Okej. Jestem spięty. Co teraz? Wyciągnij sztangę ze stojaków, ale zanim ją opuścisz, weź oddech i napnij brzuch. Sztangę opuszczaj na zatrzymanym oddechu przez około 3 sekundy. A teraz wyciśnij ją jak najszybciej do góry. O kurde! Dużo lepiej. Mogę zrobić coś jeszcze? Tak, zaciskaj dłonie na sztandze jak najmocniej. Da ci to więcej siły i zwiększy twoją stabilność. Jasne, już próbuję. Zaciskam. No, jest dużo lepiej, ale dalej trochę drżę. To całkowicie normalne. Zawsze, gdy ciężar jest dla nas wyzwaniem, to lekko drżymy, ale z czasem się wzmocnisz i zaadaptujesz. Taki trener to jednak skarb. Dziękuję, trenerze.